Siema ludzie, z tej strony Majster, witam was po bardzo długiej przerwie. Dzisiaj ze mną jest...
Lejson Stone.
Nie, bo Dawid, który będzie ze mną kontynuował y, naszą przygodę śmieszną, fajną. No i jak widzicie, jest to now, nowa seria na moim kanale, która była tylko jedną z serii z Minecrafta, która niestety nie była dokończona, bo byłem głupim śmieciem i tego nie zrobiłem. Tak naprawdę nie byłem głupim śmieciem, ale nieważne. I zaczynamy naszą przygodę, czy taką, nie wiem, nie wiem jak to nazwę, mam nadzieję, że to będzie w tytule filmu, oczywiście to zależy ode mnie i od was, a to może nie, zrobimy takie coś. Jest nas trzydzieści widzów, niestety było trzydzieści dwa czy tam trzydzieści jeden, nie pamiętam. I niestety wszyscy, kilka osób nie unsubo, zrobiła unsuba. Także zrobimy konkurs. Kto by...
To jestem ja, co dałem suba.
No, no, nie, nie dzięki. I teraz powiem tak, jeśli ktoś ma pomysł na serię, to niech podeśle pod tym, od, pod tym odcinkiem, pod, w komentarzach, pod tym odcinkiem, jaki tytuł mógłby być do tej serii i potem, no, jeśli ten film będzie w ogóle taki bez tytułu, no będzie tam jakaś tam nowa przygoda, coś takiego. I potem wybiorę najlepszy, oczywiście pewnie zero komentarzy będzie. Yy, I wybiorę najlepszy i będzie w następnym tytule, będzie już wszystko, wszystko ok tak, o tej serii. I także na, na, nazwę, nazwę to nasza przygoda, oczywiście dlaczego nie, bo tak. Czekajcie, mikrofon se, możecie teraz słyszeć taki nie, nie dotusie, ale chcę, żeby mnie dobrze było bardzo słychać. Tylko, pyk, dobra. No więc tak, od razu tutaj widzicie, jak tutaj gram na jakich ustawieniach i teraz tak, no to tworzymy nowy świat. No, także mam nadzieję, że film wejdzie, że, że zobaczycie, teraz u mnie jest sobota, jeśli podaj, tak, że jest sobota, e, inni może mają piątek, może coś takiego. Nie no, może, możecie to w niedzielę oglądać, nie wiem, albo coś. Ta, tak.
Majster! By, może byś zaspoilerował swoim widzom, co będzie się szykowało ze mną.
A, no tak, będzie z nim seria, w sensie będzie kontynuowana z nim seria, w sensie, że będzie, będziemy razem nagrywać i będzie fajnie. Tak ogółem, prawda?
Tak.
Prawda? No właśnie. I będziemy też grać w Portala, jeśli oczywiście ja zainstaluję sobie Portala, bo jestem ta taki nieobiecylny i po prostu mogę mu obiecać, a tak tego nie zrobię. Także mam nadzieję, że też będzie seria z Portala i może pewnego razu, jak mi się zachce do nagrywania, bo miałam wstawiać, ale niestety byłem, byłem tak naiwny i tego nie zrobiłem, wstawię tego. O, o widzicie mój nick, nieważne. E, mam choć pamiętam craftingu. E, I zobaczycie odcin odcinek, okej, dobra, dobra. I zobaczycie mój E, serię z Assassin's Creed, bo się zamierzałem tego oglądać. Już, już robiłem odcinek. Faktycznie jeden odcinek zrobiłem, ale go usunąłem, nie wiem dlaczego, bo po prostu nie, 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 po prostu nie, bo nie. Po prostu nie chciałem, no, nie chciało mi się, matko, nie pamiętam, jak to się w to grało, człowiek, a, ludzie, jak, jak ja w to grałem, to to było, nie wiem, miesiąc temu, nie, no nie, nie, pół roku temu?
Tam miesiąc temu, chyba dwa lata temu.
Nie, no nie, nie dwa lata. Można powiedzieć, że nie dwa lata. A,
Dobra, wejdę na twój kanał i sam zobaczę.
dobra, zobacz, no chyba rok temu, nie? O, ostatni, nie, odcinek chyba był ostatnio osiem miesięcy.
Ostatni odcinek był dziewięć miesięcy temu z Pyky, hashtag dwadzieścia, coś tam.
Aha, parkour. Dobra, to był parkour, to jak widzicie, to był parkour i jestem z tego, z tej serii bardzo dumny, bo, nie, bo jak widzicie, jak tam, tak, przynajmniej proszę, jak, pod jakim odcinkiem było najwięcej e, lajków i tak dalej. Czekaj, zobaczymy. Co? Powiedz, powiedz, ile było najwięcej wyświetleń, to będzie fajnie. A!
Ale najwięcej wyświetleń, że w ogóle pod tym filmem, czy pod którym?
Pod jakimkolwiek najwięcej było.
Pod najszybszym ace'em.
No sto procent? Ale to jest Minecrafta.
A z Minecrafta to.
O nie, nie pamiętam jakie to było sterowania. Nie, za dużo lo-, za dużo C S a. Shit. Dobra.
Chyba znalazłem i to był parkour. Czekaj, zgubiłem ten film, ja nie mogę. Yy, nie, nie, sprint parkour, hashtag siedemnaście, chill parkour i specjal.
Dawid.
Z okazji dwudziestu widzów i wesołych świąt, więc...
Aha, no to jak widzicie, jest też mój fajny skin. Także, no, tylko żebym przypadek zaraz nie kliknął, że wyłączę nagrywanie, bo będzie fail, to wielki fail.
Sorry.
Dobra.
Super. A właśnie, zobacz, czy nagrywa się.
No, no nagrywa, nagrywa się, już mam cztery, pięć minut.
Ta, nagrywa się!
Mam pięć minut, geniuszu! Nie, nie, tego nie rób.
Super, pięć minut nic nie znaczy.
Wiem, że ludzie powinni tak powiedzieć teraz o człowieku pod tym. <gasps> Boże, wystraszyłem! Matko! Matko, zawału dostałem! O ja cię!
Kurde, zawał, kurde, u ciebie zawał.
Zapomniałam, że są, zapom-, zapomniałam, że nietoperze są teraz dodane w wersji. Nie, nie lubię siebie. A i tak w ogóle gram na wersji, jeśli nikt nie wie, jak nie, nie, jeśli nikt nie wie, to gram na jeden siedem dwa. <gasps> Się przy... Dobra, nieważne. O, a nie Creeper. O, dzień dobry, panie Creeperku. Pan Creeper mi pomógł y, otworzyć. O, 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 nie, my tu cave, ja nie lubię cave'ów. Właśnie dlatego przestałem grać w Minecrafta, bo było milion cave'ów, których nie lubiłam robić. I też niektórych nie lubiłam w ogóle i tak dalej. No, nieważne. Y, I tak, no to tak, to mamy wejście, więc przydałoby się jakoś to, jakoś tak mniej więcej to ogarnąć, bo na razie jestem jak biedak troszeczkę. Wyszedłem z biedy. Okej, czekaj. Tak sobie skojarzę, to tylko takie ładne są łagodne przejścia. A Minecrafta. O, no i pięknie, to byśmy mogli swoją kwaterę zrobić. To było bardzo ładne, ale tak w sumie planowałam taki odcinek jeszcze tak przed odcinkiem. Planowałam, żeby to zrobić taki fajny domek na górze, ale przydałoby się najpierw tak na, na taki pierwszą, na taki pierwszy schron, to przydałoby się jakoś Się ładnie urządzić, trzeba to myślę, to, to, myślę to, żeby to byłaby bardzo fajna miejscowa. To, to tak fajnie było, by to tak fajnie wyglądało. Więc tak. A tu Dawid możesz się odzywać na temat coś, jakbyś coś tam chciał spoilerować.
Mam się odzywać, że, że, że nie gram, tak?
Że spoiler, że coś, że spoilerować albo coś, że co, co może daj pomysł jakiś na serię, jakieś inne serie może. Może się z tobą zgodzę w taką serię robić.
T F dwa, zgadzasz się czy nie?
W Team Fortress? O kurczę, o Boże, w tą grę da, ja w ogóle w tą kiedyś grę grałem.
Aha.
Nie no, grałem w tą grę.
Ja w ogóle mam ją już odinstalowaną. Miałem przegrane siedemdziesiąt pięć godzin.
Ja, pamię ja, pamię ja pamiętam tą grę, ale ja jak, ja jak ja pamiętałem swoje pierwsze granie w tą grę, to po prostu... Le, le, lepiej, lepiej nie wspominać, lepiej nie wspominać.
Moglibyśmy w C S A,
O, w C S A będzie też na pewno seria, ale niestety...
ale, ale masz wakacje. Dwa razy.
Nie, nie mam, nie mam wakacji, nie, nie, nieprawda, nie słuchajcie go, nie słuchajcie go. A tak pewnie większość moich znajomych będzie wspominać pod, pod tym odcinkiem i mówić, to prawda, to prawda, to prawda, o, to cheater jest. No nie, faktycznie, ja, ja cheatowałem, pamiętam to, czy cheatowałem, cheatowałem, ponieważ no po prostu mi się, no po prostu, tak, tak po prostu chciałem zobaczyć, jak to, jak to będzie, nie, po prostu, no, no jakby to powiedzieć, po prostu chciałam tak przetestować, jakby to wyglądało. Po, po pierwsze, y, podziękuję oczywiście, powiem tutaj, tutaj podesłał mi niestety te haksy, okej, powiem tak. Jestem złym człowiekiem, ja, go, ja, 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 on się ze mną dawno nie odzywał, więc dlatego będę dla niego zły. On nazywa się, yy, tak, nazywa, na jego imię, dobra, nie mówię imię, ale ma nick mister Gardis, będzie kanał jego w opisie, ponieważ większy...
To. O kurde, który to, który to już minus stepy daje.
Czekaj, ja ci potem, potem po odcinku tam linka, to go zespamisz, ale nie, to będzie złe.
Dobrze. Dobrze.
Nie, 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 nie masz, nie masz prawa tego robić, to będzie złe. O.
Ta będzie złe, bo usunie komentarze. To...
A w sumie on może usunąć, ale C. Lo, zapomniałam, że potrzeba tego. Muszę węgla kopać. O matko. Za, tak się zagadałem, że nie pamiętam w ogóle, co mam zrobić. Dobra. Kobel. Sorry, że tak się nie ogarniam, ale dawno tego Minecrafta nie grałem. Też to jest legenda moja, nie? No tak żartowałem. A, a, czy ja się dobrze pamiętam? A, jest. A, budujemy dom w ogóle, nie? Zbudujemy dom, mówię wam. O nie, już noc, no really. Dobra, przynajmniej może coś zdążę ob, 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 obcinę. Nie wiem, tu tak się zacinam jakiś komp. I, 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 i. No nieważne, co ja robię. Dobra, nie śpiewaj.
Dobrze. Dobrze, bo, bo prawa będą autorskie, no.
No właśnie. Właśnie, jakaś pewnie muzyczka w tle będzie, żeby, żeby nie było zanudzone. Oczywiście ja potrafię tak zanudzić na śmierć, że... O, że po prostu jak można widzieć moje odcinki, to można zasłabnąć umysłowo, nie?
No moje bogate słownictwo, jakby pani zobaczyła moje bogate słownictwo z Polaka, to by chyba mnie zabiła, nie? I mi lufę wstawiła. Jak, jak to mówi? Lufę! Lufę do dziennika dostaniesz! Oczywiście pozdrawiam swoją panią Byniecką. A powiem ty... A, żartowałem! Ha, ha, ha! Żartowałem z tym...
Tak, bardzo śmieszne.
No wiem. E, nie rób tego, tego! Bo ty to spoilerujesz! Przecież ty tego, nie można tego, to są prawa autorskie.
Ta, prawa autorskie zaklaskanie.
No w sensie chodzi ten, o ten taki plaskacz na, na głowę. A one co... Dobra, eee, like a boss jestem, kurczę, nie, like a...
Like the boss.
Jak ja to zrobiłem, o matko. Okej, mam trzy żela, żelaza. Czekaj, czekaj, nie, dawaj mi to żelazo, nie! Ma się przepalać mięcho. Dobra, nie, w ogóle... Nie, nie, w ogóle, dam, tak, to było tak, okej, więc w tym oto...
To było tak, to było.
To było tyle, to koniec odcinka, cześć, żartowałem. E, oczywiście powiem wam, opowiem jak to było, że nagle natknęła mnie moc Spinjitzu i zacząłem nagrywać. Otóż pewnego dnia były kot, nie, nie to wiem. Pewnego dnia, jak, jak miałem takie coś, że zaspałem. Spałem sobie normalnie, była noc, była noc, taka nocka sobie po prostu. I nagle takie coś, tak, y, o, nie wierzę, to, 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 to jest jakieś coś, nie? I tak patrzę sobie w myśli najgłębsze i takie coś. Yy, widzę siebie, w sensie w Minecrafcie, oczywiście nie, nie widzę, że mam ten, nie pamiętałem, że to jest mój nick, nie, mój nick, mój skin. Yy, I nie, nie, nie powiem wam w ogóle, bo powinna być noc. Powiem, ja w następnym odcinku minimapper yy, za tego, za tego nie pamiętam. Czekaj, muszę jakiś znak roz, ro, ro, tego.
Za tego nie pamiętam, teraz to przesadziłeś naprawdę. Za tego, bo nie pamiętam.
No co?
Dobra, dobra, ale to, to było bardzo śmieszne, no bo mówisz za tego, ale nie pamiętam.
Ha, ha, ha. No bo widzi, bo jestem real life. O, o, czekaj. Czy mam? Mam jeszcze. Nie zostało to zmiecione w ogień. Dobra, to czekaj. To weź się weźmie. O, mam achievement getsy. O, dobra. Zrobię się wiaderko, bo trzeba duże wiadra. O, trzeba nieskończone źródełko wody zrobić. Tun, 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 tun. A to się zrobi tak. A, łombo kombo. I do przodu. Pop. Strefile, dobra. Przydałoby się teraz to o tutaj takie nieskończone źródełko wody zrobić.
Pamiętam, czy zobaczymy, czy to się usunęło, czy nie. Nie, powinna się nie, chyba nie usunąć, co jak myślisz?
No nie powinno się usunąć.
Dobra, cześć. No nie, jest noc będzie, trzeba szybko, bo będą zombiaki i tym podobne i, i czerwone ogórki. Jakie czerwone? Zielone. Yy, czekaj, szybko trzeba po tą wodę pole.
Czerwone ogórki, kurde.
Dobra, nie, nie poprawiam mego słownictwa, ja mówię jak mówię.
Weź, kurde, twoje słownictwo. Yy, pierwsza klasa.
Weź, dobra, się nie odzywaj, weź, dobra, weź. Odzywa się, weź, weź, no nie, nie.
Ta weź, kurde, nie widzę cię, weź, weź, kurde.
<laughs>
E, tak, tak, fajna historia, tak, tak.
Przepaliło się? To dobrze. O, zapomniałam o najważniejszym. A w ogóle Dawid, skoro nakręcam ten odcinek i inni myślą, że jest, że, ja ci, że cię nie znają, to prawda, bo cię nie znają, ale wkrótce, jak on se kupi nowego kompa, to będziemy tak nagrywać, że to się mus.
W C S-ie mam max czterdzieści F P S-ów.
A potem będziesz miał około dwustu i...
Znaczy trzydzieści. Na ultra.
Na ultra ogarniacie to na ultra, to było nam na takim minimum, kurde, tysiąc F P S, to była taka płynność by była, że mózg ro- rozwalony. Ja w ogóle mam dźwięki. Nie mam dźwięków!
Dźwięków, kurde, mógł mówić.
I ja się dziwię, dlaczego nie mam dźwięków, no. Dobra, czekaj, trzeba bronić, to jest nasza forteca, którą trzeba obronić. Czekać. Trzeba tak koblem ogrodzić, czekajcie, na to u nas trzeba koblem ogro- ogrodzić, nie? Bo to mogą...
No trzeba, trzeba, kurde, trzeba.
No, e, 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 bez takich. Tu też młodzi oglądają. Okej, dobra, idealnie zakleiłem. To sobie mogę trochę pozwiedzać w sumie w tym czasie. Mam, mam bewsztyki, mam drewno, mam wszystko co chcę. Aha, kilof. Nie, ale... O nie, co to był mój błąd? Nie mam pochodni, nie no, mam dwie. To muszę z nimi rozwa- rozważnie. O, to jest jakieś źródełko wody. No to jest dalsze, tu nic nie ma dalej. A ja się, ja, ja stąd się wycofam. To tam się pluska. Jestem geniusz, dobra. Jestem Eugeniusz. Bo E U, czyli Europa i geniusz, ha, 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 taki super. No.
Ha, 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 ha.
Uś uśmiałeś się, prawda? O, ja!
Nie, takie to było suche, że nie wyobrażam sobie.
No ale przynajmniej nie, za, nie zanudzam.
Co mówiłeś, bo niestety zasnąłem.
Pamiętam. Pamiętam odcinek, który nagrywałem i to było tak. Nazwałem go dia Diaks, tam diamenty. Bo byłem tak, że mieszkałem na takiej wysepce. W sensie na tej takiej drugiej serii to była taka tak głupia. I to było tak, że... Yy... Nie pamiętam, że to było tak, że... Chyba, że była taka kopalnia. Jak nie, jak, jak nie chcecie słuchać moje, yy, to przewincie, powinno to się na ekranie wyświetlić, o ile przemińcie. I no i dobrze będzie. Przewincie może o minutę. Jeśli, albo, a jak nie chcecie przewijać o minutę, to słuchajcie. To było tak, że była taka kopalnia na mojej wyspie i to poszedłem po nią i tak sobie kopałam, kopałam z, z żelaznymi tymi i tak dalej. Żelaznymi, oczywiście chodzi o żelazne mie tak, miecze. O, że, o żelazne kilofy, nie? I tak sobie chodzę, chodzę po takiej kopalni, tak sobie tch, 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 po cave'ach. Sorry, to są cave'y. To są cave'y, muszę o tym pamiętać. To są cave'y. Oha, dobra, i się tu skończyło. Czekaj, to się przy... O, szkieletony. Spooky, scary skeletons. To jest coś bliżej. Ja się boję. Ja też nie boję, to jest Minecraft, to jest tylko gra. Jeszcze będę szybciej chodził. Trzeba być ostrożnym.
Bo nie grać tyle w C S a.
A nie, że wchodzi z shorta i taką bułę wysadzają. No ale to coś tutaj jest. No coraz bliżej, to jest woda. O, jest! Jest, znalazłem! Tu jest cała ich ekipa! Idźcie sobie, idźcie sobie, creepery. A zgincie w wodach piekielnych. Zgincie. Nie, tam było ich cała ekipa, nie? Tam było tego. Cała ekipa Reziego. A ja tu się bo... A to jest jakiś, to jakiś duży cave. E, nie, ja nie, to jest za daleko, nie? Żebym tak sobie panoszył się. Okej, będę po prostu zapochodził. <gasps> Zielonogórek, chodź. O, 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 nie, nigdzie tu nie uciekasz. Dobra, to sobie buchnij. O, właśnie, właśnie, właśnie tego nie gram na dźwięku, bo to są takie, takie dziwne dźwięki, nie wiem, w ogóle jakie wyciście, czy ja w ogóle będę grał bez dźwięku, albo nie będę grał z dźwiękiem, ale... What? Ja tam nie byłem, więc nie zamierzam iść. Okej, nie mam kilofa, super, to trzeba tylko tajne techniki kung fu i wyjdziemy stąd to szybko, szybko.
A, bo ty umiesz kung fu, kurde.
A żebyś wiedział. Okej, dobra. Zamyka... Zamykamy się.
W ogóle nie umiem kung fu, ale tylko, że tak było fajnie. Mam nadzieję, że tak odcinki będą dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Bo będzie tak, nie wiem, czterdzieści to będzie tak nudno dla was, że to będzie koszmar. Może też po
Ile już, ile wideo ma już ten?
osiemnaście minut jest plus, odejmijmy, o, jeszcze jest noc, nie wiem ile noc tutaj trwa, czekaj, ta koza, ta koza się za, zapanoszę, tak żeby to nic tutaj nie wlazło do mnie, dobra, okej, dobra. Także, no, także niedługo, Naa. Także niedługo będziemy musieli kończyć niestety, ale nie martwcie się, nie martwcie się, wiem, że mnie nie lubicie, ale spokojnie, z czasem się pogodzi. Ej, bo to, to jest ten, przydałoby się ich tam zniszczyć. Chodź, chodź, pomogę wam. <gasps> Tu jest czerwony ogórek, chodź. Buchnij, buchnij. Nie przy mnie. I zdechłem, jak to zobaczyłem. Dobra, to jest tak pochodnie. Oczywiście woda się nie, za, nie zatamowała, bo po co? No, ale ja tu postawiłem kobla. E, to było złe. Aha, bo to były takie dwa źródełka. Dobra, teraz możemy sobie iść, bo mam więcej, więcej lepsze kilofy i tak dalej, to tam nie idę. Czekaj, bo tam coś jest skończone, czy tak samo jest po prostu, jak tak się tam... Nie, tam to jest takie... Czekaj, właśnie. O, o, fajne, jest drugie wyjście, to dobrze. Dobrze wiedzieć, czekajcie. To ja sobie wyciszę jednak te dźwięki, bo tak, tak, tak na osiem będzie, żeby tak... O, dobra, jest. Je... O, ile żelaza. O, jak cudownie, dobra. Tak sobie, tak sobie pójdę, o tyle, dobra. O, to czekaj, to ten bliższy wykopiemy. O, to kiedyś to tak... Kiedyś starsze gry, to w ogóle znaleźć żelazo, to, to, to trzeba było w ogóle chodzić milion kratek pod ziemię, a teraz to wystarczy, że pochodzi sobie trochę po cave'ach i już, i już całe rudy żelaza, bo, bo po co, dlaczego, nie? Mam nadzieję, że się jeszcze pojawi odcinek z Lola. Z moimi kolegami.
Się zaraz pojawi, kurde.
No, a wiesz, żebyś wiedział.
No wiesz, kurde, że, że ostatnio jak obiecałeś, to nie wrzuciłeś aż.
No wiem, bo, mia bo miałem wrzucać i miała być dużo przerw, i tak dużo było przerw, ale przerw nie było. I no i za chwilę będziemy musieli kończyć, bo, bo po prostu Hubert jest zły i niedobry.
No jest strasznie zły jest. Nie subujcie go, najgorszy...
Subujcie, no nie, nieprawda.
Najgorszy użytkownik na YouTube.
No nie, nie, nie mów tak, ty mnie lubisz, jesteś moim przyjacielem.
Łapki w dół dawajcie, dawajcie łapki w dół.
Ale ty jesteś kolega, nie, weźcie go nie, weźcie, weźcie go wyłączcie.
A weź, kurde. Weź, weź, spadaj, wyjdź stąd.
Przewincie o minutę, żeby się nie chce, jeśli, jeśli chcecie go słuchać, to teraz, proszę bardzo, teraz, teraz, teraz jest wasza chwila.
Oczywiście, oczywiście ja żartuję, oczywiście ja żartuję, subujcie go, łapkujcie w dół.
I komentujcie. Mm, mm, mm.
Bo...
Szkoda, że tego nie słyszał, co przed chwilą powiedziałem, ale dobra.
A co, co mówię? Co, co o mnie? Coś...
Nic, sobie przy...
Tak, okej, okej, jak, jak tylko usłyszę coś złego, to, to będziesz mógł do mnie przyjść do mnie do domu i będziemy nagrywać.
obejrzysz.
Ehm, jestem bardzo miły, bo ja lubię być dla innych miły, to jest takie fajne. Bycie miłym jest miłe, mm, ale jestem bogaty. Mm. A w ogóle, jak będziecie mnie subować i będę streamował kiedyś, kiedyś i będę zbierał sobie, będę zbierał pieniążki na, na, no, na, na, na coś, nie? Jeśli będziecie tacy hojni, ale niestety jeszcze, jeszcze nie ten czas. Jeszcze nie ten czas i miejsce. Czekaj, to nic nie ma, zapomniałem. No to się mogę cofnąć. Turururu. Chcę zobaczyć, czy jest już dzień. O, jest już piękny dzionek, więc wyjdę sobie na powierzchnię. Ile, ile w ogóle w tym czasie jest? O, trzydzieści pięć żelaza, czyli będziemy mieli cały armor. Żelazny. Mhm, mhm.
Aha, żelazo, żelazo, żelazo.
Żelazo. E nie, ty to pamiętam, jak to się kiedyś... O, co tu do mnie strzela? O ty szkieletonie. Spooky, scary skeletons. O no nie. Ty dziadzie. No ty dziadzie, ty. Dobra, to jest surowe zjem.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Dobra, nie, nie rób.
Tak, kurde.
E, e, e. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie.
E, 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 e.
Nie wiem. Nie, nie będę, nie będę tego Multiego śpiewał. Chociaż go lubię. Będą, będą prawa autorskie.
Uhuhuhu, ale ci już. Ale ci prawa autorskie wyskoczą.
Wiem, to będą, to będą milionami prawa, prawa autorskie.
Kurde.
Bła, błagajcie, żeby... Błagajcie YouTube, żeby...
Będziesz musiał milion zapłacić.
Błag, błagajcie YouTube, żeby nie było praw autorskich, bo każdy lubi Multiego, prawda? Nawet on lubi Multiego, chociaż nie chce się do tego przyznać, bo jest, bo jest niedobrym człowiekiem. Idzie, o ludzie, uwaga. Teraz, nie, jednak nie, będzie trzydzieści minut. Nie lubię tego świata. Będzie trzydzieści minut. Idziemy w podróż dookoła świata. Mm, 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 mm.
Dam, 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 dam.
Czekajcie, żeby tak specjalnie, tylko czekajcie. Tak, żeby nic, żeby nic w łapie nie trzymał. Tu, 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 tu. Nie, to nie taka muzyczka pewnie jakaś teraz taka, taka, taka przygodowa. E no nie, będę miał prawa autorskie, a nie słuchajcie go. Proszę nie. Nie.
Nie słuchajcie go, prawa autorskie, nie, nie słuchajcie go.
To tu są już konie? Nie pamiętam. Są osły! O ty ośle! Coś w ogóle z nich dropło?
Nawet jak jeszcze nagrywałeś, to to było, ale nie.
Coś, coś w ogóle z nich dropło? Nie pamiętam. Przydałoby się jakąś wioskę znaleźć, albo przynajmniej jaki, jakichś ludzi, żeby coś mi dali. Mm, mm, To jest horse? Like a horse? To jest like a horse. Tak, to jest like a horse. To jest like a horse. To, to, to like a horse. Like a horse. To z nich, to coś tam z nich dropło. O, wilkeły. No tak, mo e, mogę mieć swojego przyjaciela. Będziesz moim przyjacielem? Będzie moim przyjacielem, chodź mój przyjacielu. Chodź, będziesz moim przyjacielem. Pieseł, chodź. Pieseł, chodź mój przyjacielu. Idziemy przy świat niszczyć, chodź. Pieseł. Pieseł. A w sumie tak będzie. A w sumie się nie muszę nim przejmować, też będzie do mnie tepał. Magicznymi sposobami. Idziesz do mnie? Idziesz? Idziesz, dobra, chodź. Chodź, psieł. Chodź, pieseł.
King, king.
To nie te słodkie, dobra, chodźcie. Chodź, chodź, pieseł. Musimy znaleźć taką równinę, gdzie będziemy mieszkać.
Ej, komunikaty do mnie. Ustawienia twojego konta Outlook są nieaktualne. No i co teraz mam?
E, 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 człowieku, dobra. O, mam, mam równinę. E, nie, tutaj nie, nie mów o jakichś programach, bo naprawdę ludzie będą myśleli, że ja w ogóle z jakimiś prawami autorskimi w ogóle.
Ej, kurde!
No co, dbam o swój materiał, nie będziesz to mi żebrał. O, i siad, pieseł.
Subujcie kanał Lejsun sto. Bardzo dobre poradniki.
Cześć. Eee, eee, no widzę, jaka jest odcinku.
<laughs> Cześć!
O, to są owce! Chodź do, do mnie, moja owco. Będę miał na łóżko. Jak to, jakkolwiek to zabrzmiało. Mogę nożyce i mam więcej wełny. E, na, na co leciały... A na co leciały te owce? Na, na, na nasiona, nie?
Ja mam wiedzieć.
Gdzie za nasionami? Nie, one za marchewki, one za marchewkami były zawsze. O, niech cię marchewki.
To owce czy świnie?
Owce! Czy one, za, one chyba za pszenicą leciały.
Z marchewki nie. No za pszenicą leciałem, no a co?
O, żeż ty. O nie, ja nie, a nie mam dostępu do wody. A mam dostęp do wody, ale fajnie, to zrobię. Czekajcie, to teraz robimy tak. Czyli teraz robimy domek. Domek, oczywiście będzie pewnie tytuł pierwszy dom. Oczywiście, dlaczego by nie, bo jestem... Pieseł. Wiem, że jesteś, że jesteś głodny, ale człowieku, tutaj się pracuje.
<laughs> Tutaj się pracuje!
Takie, the three moments later. Nie, no, nie, nie. Nie, nie, nie będzie. E, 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 a w ogóle ludzie, jak lubicie Star Warsy, to idźcie na premierę Star Warsów.
Która już była.
No, wczoraj. Oczy, oczywiście w Polsce. Bo niestety, jak, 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 jakbyście chcieli wiedzieć, niestety, Dawid mieszka na Islandii. Zdradził Polskę.
Tak, sprawdziłem i jestem z tego zły.
Ale on, a, ale on jest dobry, także nie martwcie się. On, on jest moim przyjacielem i jest waszym przyjacielem. Jak jest moim przy...
Nie, wcale nie, ja, ja tego typa nie znam.
Znasz mnie od, od, znasz mnie od, od pierwszej klasy, nie kłam.
Ja nie chodziłem do pierwszej klasy.
Chodziłeś do pierwszej klasy, jak, jak przyjedziesz do, jak, jak, jak przyjedziesz do, jak przyjedziesz do Polski, to ci pokażę.
Paweł!
Mam nawet zdjęcie z pierwszej klasy.
To ma zdjęcia, kurde, to ma zdjęcia.
No to ci po nagraniu powiem, pokażę ci, kurczę, jak...
Paweł!
Dobra, ludzie, po prostu po odcinku dokończę, muszę z nim pogadać też i muszę też... Yy, I muszę... O nie, rozlałam sobie wodę, pięknie. O, a przynajmniej sobie teren oczyściłem.
Brawo!
I patrz, i, mu, i muszę zrobić taki myk, że muszę z nim pogadać, że jak, bo mi nie wierzy, bo Jerzy zawsze nie wierzy. I no i, no i także może to sobie coś tutaj porobię, jakieś myksy, fyksy. Mam nadzieję, że może coś, coś takiego, jakieś tutaj myki, myki, bo ja coś tutaj poprawię. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Żegnam was bardzo serdecznie. Dawid, proszę cię, pożegnaj się. On się pożegnał, także cześć.